Masz przed sobą kilka godzin pracy nad poszukiwaniem nowych rozwiązań. Podejdziesz do tego z marszu, czy może najpierw rozgrzejesz umysł ćwiczeniami na kreatywność albo koncentrację? Problem w tym, że ani jedno, ani drugie ćwiczenie rozgrzewające twój umysł nie ma specjalnie przewagi nad podejściem z marszu. Jedno uruchamia zbyt abstrakcyjne myślenie, a drugie za bardzo je zawęża. Ale okazuje się, że dobrym rozwiązaniem są ćwiczenia fizyczne, średnio intensywne, trwające kilka, kilkanaście minut, najlepiej w otoczeniu przyrody. Dlaczego? Bo nasz umysł przez ładnych parę tysięcy lat wypracował mechanizmy maksymalizujące naszą zwinność w myśleniu podczas polowania, a nie siedzenia na tyłku w jaskini, nawet tej najbardziej wypasionej na 30. piętrze.